Czasem jedno małe pęknięcie potrafi pokrzyżować letnią zabawę z piłką plażową. Na szczęście można je łatwo załatać za pomocą kleju do miękkiego PVC Technicqll. Najpierw dokładnie oczyść i odtłuść materiał wokół pęknięcia. Następnie przymierz folię naprawczą dołączoną do zestawu. Wytnij łatkę w taki sposób, aby rogi były zaokrąglone, a powierzchnia około centymetr większa od uszkodzenia. Nanieś i rozprowadź cienką warstwę kleju na wyciętą łatkę oraz na powierzchnię wokół pęknięcia. Odczekaj od 1 do 3 minut, aż rozpuszczalnik odparuje, a klej będzie suchy w dotyku. Nałóż łatkę. Mocno dociśnij i wygładź klejone elementy. Spoina uzyska pełną wytrzymałość po 12 godzinach, lecz już po chwili możesz spokojnie nadmuchać piłkę i wrócić do gry.